W dzisiejszym haulu książkowym będziemy mieli nietypowe połączenie. Mianowicie będziemy mieli trochę przewodników, trochę wiedźmowania, trochę lekcji i dużo, dużo słowiańszczyzny. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj mamy sporo książek, tak około 10, z czego większość jest z jednego wydawnictwa, także będzie śmiesznie. Dzisiaj kolejność niekoniecznie tak bardzo przypadkowa, ponieważ książki z jednego wydawnictwa zostawiłem na sam koniec, a resztę przerzuciłem na początek. Na pierwszy ogień leci osobisty przewodnik po Pradze autorstwa Mariusza Szczygła i z fotografiami Filipa Springera. Powiem wam szczerze, że Mariusza Szczygła nie znałem wcześniej, dzięki studiom dziennikarskim go poznałem, ponieważ mieliśmy napisać na zajęciach artykuł ze spotkania z Magdaleną Grzebałkowską, które on prowadził, w związku z czym pana Mariusza poznałem właśnie w formie prezentera czy prowadzącego spotkania i stwierdziłem, że skoro jest takim pozytywnym, fajnym, ciekawym człowiekiem podczas spotkania, to na pewno pisze ciekawe książki. To jest mój pierwszy reportaż, w ogóle pierwszy reportaż Mariusza Szczygła. Bardzo mi się szczerze powiedziawszy podoba. Spodziewałem się, że będę się w sumie nudził, ponieważ no, jakoś Praga jako miasto wiedziałem, że ładne, turystycznie ciekawe, ale mnie to jakoś tak bardzo nie interesowało. Ale jak zacząłem czytać, no to jak będę miał hajs i skończy się COVID albo się ogarnie, no to lecę do Pragi. <laughs> Tak w dużym skrócie. Generalnie książeczka bardzo ciekawa, jeszcze nie skończyłem, nawet nie jestem w 1/3, jestem tutaj, widzicie sami. I generalnie zamierzam ją skończyć jak najszybciej, ponieważ to nie jest forma fabularna, to jest po prostu zbiór właśnie takich najciekawszych miejsc w Pradze. I na tyle ciekawych, że niekoniecznie człowiek musi być tak naprawdę samą Pragą zainteresowany. Mam tutaj trochę historii, trochę oczywiście rzeczy powojennych, trochę ciekawostek. Także jeśli ktoś jest zainteresowany nie tyle co zwiedzaniem, ale też taką kulturą w sumie, ciekawostkami ze świata, to to jest książeczka dla niego. No i Filip Springer też robi całkiem ciekawe fotografie. Nie spotkałem się jeszcze z taką fotografią reportażową. Mają w sobie coś niezwykłego, mają ciekawe kolory i teoretycznie jakby no one przypominają takie zdjęcia trochę wycieczkowe, ale jest w nich coś, co wycieczkowego nie jest. One są jakoś w taki magiczny sposób są niezwykłe. Dalej, Czary Mary Hokus Pokus, czyli jak być współczesną wiedźmą autorstwa Gabrieli Herstik. Chyba dobrze wymawiam. Na pewno to nie jest polskie nazwisko, albo tak przynajmniej mi się nie kojarzy. Książeczka jest, oprócz tego, że jest ładnie wydana, lubię jak coś jest w twardej okładce i przy okazji ma świecące elementy, jestem taką sroką na książki i w ogóle na wszystko co błyszczy.
Jest właśnie o takim szeroko pojętym czarowaniu. Nie to, że zaraz zacznę praktykować latać na miotle, ale jest to dość interesująca, że tak powiem, dziedzina, która czerpie trochę właśnie z takiej historii, kultury takiej starożytnej, trochę w tym jest właśnie takiego rodzimowierstwa, trochę herbalistyki, także to jest taka fajna wypadkowa różnych sił, różnych dziedzin właśnie i nauki, i takich wierzeń. I stwierdziłem, że może to być coś ciekawego. No właśnie, niekoniecznie jako coś, co będę praktykował, ale także przeczytać i się dowiedzieć. Tutaj jakby ludzie myślą, że takie czary, magia i tak dalej są właśnie z czapy wzięte i nie ma żadnych naukowych dowodów. Ale na przykład tutaj właśnie mamy zbiór ziół, mamy spisane zioła, które mają jakąś tam, no nie tyle moc, nie chcę teraz przenosić tego tak spirytystycznie, ale mają swoje właściwości. O, właściwości, właśnie Michał, to jest to słowo. Które oddziałują pozytywnie na przykład albo negatywnie na człowieka i warto o tym wiedzieć, no bo kiedyś za czary uznawano na przykład leczenie ziołami, nie? A teraz jest to, że tak powiem, praktyka stosowana dość często i zwie się medycyną alternatywną. Także myślę, że taka dodatkowa wiedza nikomu jeszcze nie zaszkodziła, chociaż wiadomo, co za dużo to niezdrowo, ale z odpowiednią dozą racjonalności czemu nie? Materiału o tym raczej nie będzie, bo ciężko mi zrobić materiał z czegoś, co jest w sumie taką encyklopedią, ale może natchnie mnie to do czegoś innego. We will see. Dalej, książka, którą można zabić człowieka, a która była swego czasu bardzo znana zresztą tak samo jak jej autor. To jest 21 lekcji na XXI wiek autorstwa Harariego. Powiem tak, ponieważ język sobie połamie, próbując poprawnie wymówić jego pełne imię, nazwisko i tak dalej. Generalnie kupiłem ją, bo była na promce w Empiku. To w sumie koniec moich wyjaśnień. Nazwisko było mi znane i wielokrotnie widziałem go w internecie i właśnie w Empiku i w tych różnych księgarniach. Znajomi mówili, że ciekawe, internet mówi, że ciekawe, autor światowych bestsellerów napis też mówi, że ciekawe. Stwierdziłem, dobra, zaryzykuję, a że nie wydałem na tę książkę 5 dych, tylko trochę mniej, no to stwierdzę, że spoko. Swoją drogą też wydawnictwo literackie, które wydaje Olgę Tokarczuk, trochę mnie przekonało. Wiadomo, jakaś tam marka jest i wydaje też super książki. No zaryzykuję. Nie czytam takiej literatury raczej, ponieważ wydaje mi się, że jest ciężka. Trochę mi się to ociera o filozofię. Tak mi się przynajmniej wydaje, nie robiłem researchu, co to jest, tylko jakby to są takie moje pierwsze wrażenia albo oczekiwania, od tego jest w sumie ta seria. Tak naprawdę podchodzę do tego z taką dużą dozą zaufania, ponieważ mam nadzieję, że to nie będzie filozofia w stylu nie rozumiem, co czytam, tylko spodziewam się takiego fajnego języka i faktycznie jakiejś kurcze lekcji, a nie przeczytania 400 400-stronicowego, ponad 400-stronicowego tomiszcza i wyciągnięcia z niego, że autor ciężko pisze. Dalej zaczynamy serię 6 książek tego samego... 6? Nie, przepraszam, 5 książek tego samego wydawnictwa, a mianowicie wydawnictwa Replika. Ponieważ to wydawnictwo zaczęło wydawać ponownie, było na to chyba jakieś słowo, ale oczywiście zapomniałem, książki autorstwa Bohdana Baranowskiego o wszelkiego rodzaju słowiańszczyźnie. To znaczy, tutaj mamy o hultajach, wiedźmach i wszetecznicach szkice z obyczajów, który to jest wiek? XVII i XVIII. Potem mamy pożegnanie z diabłem i czarownicą, tu są wierzenia ludowe, tutaj jest w kręgu upiorów i wilkołaków, demonologia słowiańska, czy tu trzymam, żywoty diabłów polskich, legendy i podania, znowu słowiańszczyzna i polska demonologia ludowa, wierzenia dawnych Słowian. O. Tu jest dużo słowiańszczyzny, jak widzicie całkiem sporo. Zerkam, bo tutaj mam podgląd, czy w ogóle to widać. I widzę, że nie tylko Bohdana Baranowskiego, przepraszam, pomyliłem się, mam tu jeszcze Witolda Bunkiewicza i Leonarda J. Pełkę. Więc mamy ogólnie takie wznowienie serii a propos Słowian. Nie wiem, czy miałem tutaj coś jeszcze. Wiem, że w styczniu wychodzi nowa książka z tej słowiańskiej, że tak powiem, serii. Odłożę ją, bo już nie jestem w stanie tego trzymać. Wezmę coś. No dobra, to było pierwsze, więc niech leci. Będzie w styczniu nowa właśnie część tej serii. A stwierdziłem, że no jestem takim trochę... Ojejku, zapomniałem słowa. Jestem tak trochę zafiksowany na temat słowiańszczyzny, ponieważ to w końcu nasze i bardzo ciekawe, a że wiedza na ten temat wyginie niedługo, jak nikt się tym nie będzie interesował i że jest jej dość mało, także jeśli coś jest, to ja to chętnie zbieram. Bardzo mnie to interesuje. Co do oczekiwań, w sumie nie mam żadnych, nie zacząłem czytać żadnej z tych książek, ale no to jest taka wiedza bardziej też encyklopedyczna. To znaczy nie widzę w tym żadnej fabuły, tylko mamy, na przykład tutaj mamy o hultajach, wiedźmach, wszetecznicach, no to jak sobie otwieramy, to widzę, że jest rozdział o czarownicach na stos. No i tutaj mamy ten, że tak powiem, zwyczaj opisywany. No to tak jakbyśmy czytali podręcznik z jakiejś, nie wiem, historii powiedzmy. W sumie mam nadzieję, że po prostu będzie się to czytało fajnie, ponieważ nie lubię takich, właśnie nie lubię encyklopedycznych rzeczy, w sensie nie lubię tego języka. A mówię encyklopedyczne, żeby wam mniej więcej pokazać, jaką strukturę mają te książki. Jeszcze nie czytałem, tak jak mówiłem, żadnej z nich, ale mam nadzieję, że będzie ciekawie. Może ruszę się w końcu, jak odpocznę trochę od fabuł, ponieważ gonią mnie aktualnie co najmniej 3 recenzje. Na tyle mnie gonią, że nie czytam nic innego. Także skupuję książki, z którymi potem nic nie robię i leżą mi ładnie na tej oto tutaj półce, albo po parapetach, bo już powoli nie mam miejsca. I jak to dołożyłem, to też już jakby każda część jest rozsiana w innym kącie pokoju, ponieważ nie ma miejsca, żeby je wszystkie złożyć razem.
Zobaczymy, co z tego będzie. Postaram wam się zrobić recenzję na ten temat i zapewne dam wam rekomendację, ponieważ moi przyjaciele z cechu Fantastyki Skierkon, w którym jestem i który kocham ponad życie, który wam bardzo polecam, jeśli kochacie fantastykę, sci-fi, komiksy i ten cały popkulturowy vibe, polecają. Więc ja jestem bardzo pozytywnie nastawiony, a fakt, że żeby dostać którąś z tych książek, bodajże tą, to musiałem ganiać po całej Łodzi, chyba do świata książki, bo ani w Empikach, ani tak dalej nie było i na stronie wydawnictwa też nie było. Więc skoro wydawnictwo robi dodruk i trzeba czekać na dodruk, no to dla mnie to jest jakiś znak jakości. Skoro konsumenci kupują, to znaczy, że to nie jest złe. Dobra, to by było na tyle. Trochę tego przerzuciłem, ale powiem wam, że no sporo książek kupuję. Za dużo, wiem, ale jak widzę coś ładnego, coś ciekawego, to mój umysł mówi take it, a portfel ucieka, gdzie pieprz rośnie. No cóż, idą święta, <laughs> więc fundusze sobie podreperuję, które wywaliłem te książki. Życzę wam wesołych świąt. Dużo wspaniałości, dużo wspaniałych książek i szczęścia. Wiem, że w tym okresie trochę jest z tym ciężko, ale mam nadzieję, że jeśli nie spędzicie tych świąt z rodziną, ponieważ nie możecie z jakichś tam powodów, to spędzicie z książką, która jest super, która wam umili czas i sprawi, że te święta będą choć trochę wesołe. Dzięki za oglądanie, miło było się znowu zobaczyć po takiej długiej przerwie. Ruszam znowu z kanałem, ruszam znowu dupę w końcu. Dzięki, pa pa.